Jest niedziela, dwudziestego pierwszego lipca. Wyobraź sobie dom, do którego przychodzi Jezus. To może być Twój dom lub dom kogoś z Twoich przyjaciół. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadła u nóg Pana, słuchała Jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanowszy przy nim, rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało, albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona.
Marta była bardzo zaaferowana przybyciem Jezusa do jej domu. Chciała ugościć swojego przyjaciela najlepiej jak umiała. Jednak cała jej uwaga skupiła się na pracy. Miała nawet za złe siostrze, że jej nie pomogła. Ale Maria wolała rozmowę z Jezusem i bycie z Nim.
Zobacz, która z postaw jest Ci bliższa. Zastanów się, jak jest w Twoim życiu. Czy w wirze codziennych zajęć nie zapominasz o modlitwie, o wsłuchiwaniu się w to, co chce Ci powiedzieć Jezus? A może jest tak, że nadmiar obowiązków pochłania Cię całkowicie? Może już wpadłeś w aktywizm? Może masz za złe, że ktoś bliski nie pomaga Ci, ale traci czas dla Boga. Postawa Marty i Marii jest w każdym z nas. Chodzi o to, by któraś z nich nie zdominowała Twojego życia. Sednem jest umiejętne łączenie zasłuchania Marii z działaniem Marty. Posłuchaj jeszcze raz tekstu Ewangelii. Zobacz, może warto dokonać pewnej korekty w Twoim życiu.
Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadła u nóg Pana, słuchała Jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanowszy przy nim, rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało, albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona.
Na koniec poproś Jezusa o umiejętność łączenia w swoim życiu postaw Marii i Marty, czyli kontemplacji i działania.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.